Cześć, witajcie, ja jestem Noriman, witam was w pierwszym odcinku na tym kanale z krótkiego komiksu. Mam nadzieję, że wam się spodoba oraz z góry przepraszam za lekkie szumy na początku. Miłego oglądania.
W końcu Wigilia, mój ulubiony dzień w roku. Za chwilę powinni być. Wreszcie porozmawiamy, dzieci otworzą prezenty i oczywiście zjemy ciasto. Właśnie, ciasto! Zapomniałam! Bezpieczeństwo przede wszystkim. Idealne ciasto. Teraz muszę zawołać Azriela, aby nakrył do stołu i zostanie tylko czekać na gości. Azriel!
Tak?
Proszę cię, nakryj do stołu, bo zaraz goście przyjdą.
Dobrze.
A i posprzątałeś pokój?
Tak.
Jakiś czas później.
O?
Tylko my, ale pap i Kara zaraz przyjdą, tylko robią jedzenie. Możemy wejść?
Jasne, wchodźcie.
Kiedy wszyscy przyszli i zaczęła się kolacja. Bla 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 bla.
Hej, pójdźmy do pokoju Azriela i pobawmy się, bo tu nudy są.
Okej.
Nudy.
Dzieciaki, otwieramy prezenty. Jej!
Wow, ale super prezenty. Mama mówiła, że niebieski jest dla mnie, czerwony dla Chary i fioletowy dla Frisk.
Wow.
Ciekawe, co dostanę. Może zestaw noży kuchennych, a może zabawkowe noże. Albo jeszcze mnóstwo czekolady!
Wow, to jest poduszka w gwiazdki. Zawsze taką chciałem. Dziękuję.
Wow, to patyk. Chciałam go.
Tak, to czekolada! Jej, mam na nią taką ochotę.
Sans, a będzie prezent dla mnie?
Bracie, dam ci prezent w domu.
Dobrze, bracie.
Dziękuję, że nas odwiedziliście. Wesołych świąt!